Tomek, gratulacje. No, nie była na początku łatwa walka, troszkę tam e, musiałeś się napracować.
Dziękuję. Tak. Tak, zgadza się, no myślę.
Co tam się działo od początku, opowiadaj.
E, co się działo? No chłopak e, ma przeboksowane, ma osiągnięcia, więc wie, wie jak zacząć, żeby wygrywać, więc no ciężki był ten początek.
Musiałeś go sprawdzić, pewnie troszkę ci to zajęło, no ale później już wszystko poszło po twojej myśli.
Tak, później już zaczęło wszystko grać, choć zacząłem takie czuć w ringu zmęczenie, ale było na plus.
E, pełna hala ludzi, jak się boksuje w takim anturażu.
E, no, <laughs> ja tak powiem, że mnie to nie rusza, ale fajnie jest, jak, jak, jak na, na kibice są na...
Nie, nie zwracasz na to uwagi generalnie, jak już wchodzisz na ring, jesteś skupiony na walce.
Tak, nie zwracam, tak. Tak, tylko na walce, tak, ale fajnie tak jak, jak są kibice, to taka inna całkiem otoczka jest.
Okej.
Robisz to właśnie dla publiczności, po, klaski słyszysz i takie tam.
W tamtym tygodniu się widzieliśmy na Mistrzostwach Polski, zostałeś mistrzem Polski, teraz się widzimy na Suzuki, wygrałeś galę Suzuki.
Tak.
Co robisz w przyszłym tygodniu? Też jakaś walka?
<laughs> Ja już dzisiaj, jutro o dziesiątej rano wyjeżdżamy na, na ciąg dalszy zgrupowania kadry polskiej w Cetniewie.
Nie no, pięknie, cały czas robota.
I cały czas, cały czas robota i tam już odpoczywamy, już takie będziemy mieli treningi regeneracyjne na odpoczynek i później do domu na święta. Pojeść trochę.
Jak zszedłeś z ringu, jak tutaj szedłeś do mnie, to długo jeszcze ci coś tłumaczył Wojtek Bartnik, trener kadry. Co ci tam tłumaczył?
A nie mogę powiedzieć, to już, to już nasze takie prywatne, prywatne rzeczy, ale to było wszystko związane właśnie z walką.
U uwagi po walce. Mhm.
No i można powiedzieć, że też dostałem trochę zjebki, no bo się nie słuchałem.
Mhm. Okej. Ale to, że się nie słuchałeś, bo to jesteś raczej zawodnikiem, który słucha narożnika, prawda?
Tak, zgadza się, no ale czasami jednak coś tam ponosi, ponosi, tak, tak.
Ponosi cię jednak. Ta adrenalina jednak jest większa, tak?
Tak, tak, tak. I tak gdzieś coś tam zobaczysz, że trafiłeś, to a dobra, rusza, a niepotrzebnie czasami.
Mhm. No dobrze, stary, gratuluję ci bardzo e, udanego sezonu dla ciebie, e, bo to była...
Dziękuję. Tak, tak, bardzo udane.
i niech ta passa trwa.
Tak, zgadza się. No, następny rok, niech ta passa trwa. Zgadza się, dzięki bardzo.
Dzięki wielkie.